Czy w takich sytuacjach, może nie wiem, jeżeli nie pan minister, to może pan mecenas, czy chodzi mi o zabezpieczenie samego lotniska, czy tam MSZ też odpowiadał za to, czy...
Że ja myślę, że tutaj troszkę nawiążę do wypowiedzi pana ministra Waszczykowskiego i chcę powiedzieć tak, bo to warto.
Mhm.
Najwyższa Izba Kontroli w raporcie, jaki opublikowała, podkreśliła, że te spory, które pan minister wspominał, dotyczące realizacji takiego obowiązku, jaki na szefie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów ciążył, koordynowania transportu lotniczego i to upokarzające pozbawianie prezydenta na przykład przelotu do Brukseli słynnego, było niezgodne z prawem. To żeby była jasność sytuacji, pan minister o tym powiedział, że wszystkim zarządzała Kancelaria Prezesa Rady Ministrów i to jest prawda. Było takie porozumienie w 2004 roku spisane, na podstawie którego to szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów jako koordynator tego transportu VIP-ów dysponował w zakresie limitu i warunków. Ale to ma bardzo istotne znaczenie z punktu widzenia, w moim przekonaniu, obowiązków, jakie na tych urzędnikach ciążyły, bo oni byli takim przekaźnikiem, buforem pomiędzy kancelarią na przykład prezydenta czy kancelarią marszałka Sejmu czy Senatu, a służbami dyplomatycznymi. I w konkretnym przypadku, w przypadku katastrofy smoleńskiej, zdarzenia, jakie miały miejsce przed 10 kwietnia, to jest sytuacja, gdzie z jednej strony o wszystkim decydują urzędnicy rządowi, o wszystkim w sumie decyduje Arabski, jego grupa przygotowawcza załatwia kwestie związane z przylotem 7, jego grupa przygotowawcza tak przy okazji porusza temat bardzo niewygodny, to wiele osób mówi, niewygodny dla Rosjan, wizyty 10. Na czym ta niewygodność ma polegać? Ano na tym, że Rosjanie na dźwięk 10 kwietnia, wizyta prezydenta, od tego najniższego szczebla zaczynają mówić, ale to nie z nami, tak? To już z Moskwą, my na ten temat nie chcemy rozmawiać, a to już sobie załatwcie lotnisko to z wojskiem, ochronę to w Moskwie. Generalnie rzecz ujmując, widać takie duże dezintéressement po stronie rosyjskiej i w ten rosyjski standard idealnie się wpisują polscy urzędnicy. To znaczy ci, którzy tam są, dbają o to, żeby 7 było wszystko korekt, a przy okazji, a to zróbmy taką kalkę, niech 10 też tak będzie, a jak wyjdzie inaczej, to zobaczymy, dogadamy. Nic nie dogadaliśmy, nic nie zrobiliśmy. Jakie są fakty? Fakty są takie, że grupa przygotowawcza rzeczywiście, tak jak pan minister Waszczykowski powiedział, pozyskała informację przede wszystkim o tym, że to lotnisko jest zamknięte. Dlaczego? No dlatego, że sama na nim nie mogła wylądować. Oni mieli takie plany, a musieli lecieć via Moskwa. Dlaczego? Ano bo to w 2009 roku, 2 listopada, Rosjanie rozformowali jednostkę, lotnisko jest zamknięte. To jest kluczowa informacja, która w moim przekonaniu stała się udziałem bardzo wąskiej grupy osób, I ewentualne konsekwencje w zakresie urzędniczego przygotowania lotów ja upatruję właśnie w tym, że tą informacją nie dzielono się z tymi wszystkimi uczestnikami organizacji i lotu, i wizyty, i samego przelotu.
Czyli również z kancelarią prezydenta, tak?
Czyli również z Kancelarią Prezydenta. Ale w szczególności Państwo wiecie, że teraz modne jest opowiadanie, że wszystkiemu winien jest rozformowany specpułk, Wojskowa Prokuratura Okręgowa stawia zarzuty byłemu szefowi specpułku, stawia zarzuty odpowiedzialnym za szkolenia. Temat zamknięty, pozamiatany, odpowiedzialność jest. Pytanie jest tylko takie, kim jest ten specpułk? Jakie on ma realne uprawnienia? Proszę Państwa, żadne. On z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów dostaje informację, że prezydent albo premier będą lecieli do Smoleńska. W związku z tym grzecznie zasiada żołnierz, pisze zamówienie do ambasady znowu. Ambasady, czyli komuś, kto podlega administracji rządowej. W tej ambasadzie sporządzana jest nota dyplomatyczna. Taka nota dyplomatyczna kierowana jest do Ministerstwa Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej. Na tą notę dyplomatyczną Rosjanie odpowiadają znowu ambasadzie. Ambasada przekazuje do specpułku informację, ok, jest zgoda, możecie realizować lot. Dzisiaj, bo proces jest jawny, więc ja mogę o tym powiedzieć. Dzisiaj się zapytał sąd pana Raczyńskiego, który zeznawał w charakterze świadka na procesie generała Bielawnego, szefem 36 Pułku.
Kim był pan Raczyński? Czyli wiedzieli.
Czy on dostawał z ambasady jakieś informacje na temat właśnie stanu tego lotniska, czy specpułk sam rozmawiał z obsadą lotniska w Smoleńsku? Nie. No ale powstaje pytanie, czy się wszyscy są zdziwieni, jak to żołnierz polski z żołnierzem rosyjskim nie rozmawiał. No nie rozmawiał, bo nie ma do tego narzędzi. Ani nie ma takiej łączności, ani takich możliwości. To jest organizowane zgodnie z tymi wszystkimi regułami przez struktury rządowe. I jeżeli mamy do czynienia z sytuacją taką, kiedy ambasada pewne rzeczy robi opieszale albo ich w ogóle nie robi, jeżeli je przekazuje znowu do kogo? Do koordynatora transportu lotniczego VIP-ów, czyli do kogo? Do szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. A ten tymi informacjami się nie dzieli z wykonawcą, to mówienie potem, w moim przekonaniu, w ustach na przykład rzecznika prokuratury, że za wszystko odpowiada przewoźnik, no to jest chyba nieporozumienie, a na pewno daleko idące uproszczenie, bo to jest tak, jakby komuś dać ten samolot, zabrać wszystkie telefony i faksy i powiedzieć, no jak żeś tym samolotem źle pokierował, nie na to lotnisko wysłałeś, na które trzeba, albo nie sprawdziłeś tego lotniska, to jest twoja wina. Problem polega tylko na tym, że ten specpułk nie działa sam, nie ma gorącej linii z Moskwą, nie ma gorącej linii ze Smoleńskiem. Wszystkie prośby, zapytania wykonuje przez struktury rządowe. Zatem z tą odpowiedzialnością 36 specpułku i mówieniem, że specpułk winien jest wszystkiemu, co związane z katastrofą smoleńską i na tym wystarczy temat odpowiedzialności za przygotowanie lotu zamknąć, to jest daleko idące nieporozumienie. To po prostu próba złożenia winy tylko i wyłącznie na wykonawcę. Tak jak ktoś kiedyś mówił, że odpowiedzialność karna w Polsce sięga tylko pewnego poziomu, można powiedzieć, że to jest doskonały przykład tego, że wystarczy postawić dwóm emerytowanym żołnierzom zarzuty i już jest temat zamknięty. To nie tak. Teraz mówimy o dalszych kwestiach związanych z ewentualnymi zaniedbaniami. Mówił pan minister Waszczykowski, Biuro Ochrony Rządu, instrukcja HEAD. Proszę państwa, to jest służba specjalna. Ja zawsze mówię, jeżeli służba specjalna ma, i to nie wymyślił sobie tego adwokat, nie wymyślił sobie tego prokurator, biegli, których powołał prokurator w prokuraturze okręgowej Warszawa-Praga, którzy wydali opinię, która legła u podstaw przedstawienia zarzutów wiceszefowi BOR, powiedzieli, że BOR popełnił 20 uchybień. Bo Państwo doskonale wiecie, że najczęściej jest tak, że jakiś oficer służb specjalnych jak popełnia jedno uchybienie albo dwa uchybienia, to ktoś ginie albo jest jakiś problem i on przestaje być oficerem służby specjalnej. A tu mówimy o dosyć szczytnym zadaniu, jakim jest ochrona wizyty w bardzo szczytnym celu, 70. rocznica mordu katyńskiego. Kogo? Głowy państwa, nie ma nikogo ważniejszego niż prezydent. I mamy 20 uchybień. I ja kiedyś powiedziałem, że po dwuletnich studiach nad aktami Wojskowej Prokuratury Okręgowej, że katastrofę smoleńską będzie można wyjaśnić od tyłu, to znaczy poprzez dekodowanie czemu, z czego wynikały uchybienia przed i po katastrofie smoleńskiej aparatu naszego państwa. Ja jestem temu głęboko wierny, ja uważam, że to jest klucz do rozwiązania, co się stało. Bo jeżeli przyjmiemy, że Kancelaria Prezesa Rady Ministrów działała opieszale, że nie przekazywała na przykład tak kluczowych informacji, jak to, że to lotnisko nie funkcjonuje. Jeżeli przyjmiemy, że ktoś w rozmowach prywatnych przyjmuje takie oświadczenie od strony rosyjskiej, a to my to lotnisko otworzymy. Super, fajnie. Otworzymy, to co to znaczy otworzyć lotnisko? To nie znaczy otworzyć bramę, którą wjedzie i wyjedzie BOR, tylko to znaczy przywieźć na to lotnisko wszystko to, co zostało z niego wcześniej wyniesione albo rozkradzione. To oznacza przywieźć na to lotnisko obsadę, która umiałaby na to lotnisko sprowadzić samolot. To oznacza wykonać obloty kontrolne. To kosztuje kupę pieniędzy, to wymaga olbrzymiego czasu. A ja chcę Państwu powiedzieć, też mogę o tym powiedzieć, bo to też już jest ujawniony wątek tego śledztwa, które się toczy, że problem niemożności lądowania na tym lotnisku w marcu Wynikał z tego, że tam leżały zwały śniegu. I nikt nie był w stanie na to lotnisko zorganizować sprzętu, bo to jest zbyt kosztowna historia, żeby ten śnieg z płyty lotniska odepchnąć. W związku z powyższym mamy do czynienia z taką sytuacją, kiedy przyjmujemy na pierwszy rzut oka każdy, kto tam pojechał z tej grupy przygotowawczej, powinien był zobaczyć i tą słynną wieżę kontroli lotów, która po katastrofie wszystkim wydawała się dziwna i nieadekwatna do takiego lotu. I powinien zobaczyć tą płytę lotniska i powinien zobaczyć, że to lotnisko wygląda na mocno opuszczone. Tymczasem mamy do czynienia z sytuacją, kiedy wszystko jest korekt. Lecimy, tak? Lecimy, panowie. No teraz ci, którzy decydowali o tym, żeby lecieli 7, ogrzali się trochę w tym przygotowaniu do wizyty kogo? No, szefa państwa rosyjskiego. Tam naprawdę nie trzeba było żadnego zaangażowania i żadnego przygotowania po stronie polskiej, bo było wiadomo, że jak będzie Putin, to będzie super obsada, super bezpieczeństwo i na pewno nikomu nic się nie stanie. To była rzecz jasna. I dzisiaj też padło takie pytanie na tym procesie, a 7, a 10? A że 7 to się udało wylądować. No udało się. Ja myślę, że 7 udałoby się wylądować tam każdemu i w każdych warunkach, bo o to zadbała po prostu strona rosyjska. Natomiast 10, czując tą specyfikę po obu stronach, aparat rządowy, który dysponował tymi wszystkimi możliwościami i możliwościami, ale i obowiązkami w zakresie uzgodnień, po prostu zachowywał się tak, jak zachował się BOR w stosunku do swoich obowiązków w zakresie tej ochrony, tak? Uchybienia za uchybieniami. Teraz jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jest to sytuacja tego rodzaju, że najpierw ta dyplomacja próbuje te wizyty podzielić, potem ta dyplomacja, to nie ujawnia niczego, prokurator, który umorzył postępowanie w kierunku odpowiedzialności za organizację lotów, szczegółowo opisał te uchybienia i w ujawnionej i znanej Państwu ze strony internetowej prokuratury decyzji końcowej, 300 stron uzasadnienia, można wyczytać między innymi, że to są uchybienia polegające na tym, że tam te zgody dyplomatyczne były pozyskiwane zbyt wolno, że informacja i komunikacja ze stroną rosyjską wskazywała na bardzo dużą opieszałość po stronie urzędników ambasady, że te zgody dyplomatyczne pozyskiwane były na ostatni moment, że tak naprawdę strona rosyjska, i napisał też prokurator o tym, zobaczcie Państwo, jakie są twierdzenia świadków rosyjskich w tej sprawie. Otóż oni generalnie wszyscy zaprzeczają temu, że było tak pięknie, kolorowo i wszystko uzgodnione. Prokurator wziął, ma takie prawo, ocenił materiał dowodowy korzystnie dla funkcjonariuszy polskich, ale prawda jest taka, że Rosjanie mówią zupełnie coś innego niż polscy urzędnicy. Nasi urzędnicy rządowi mówią, wszystko było przygotowane, zapewnione. Rosjanie mi mówią, nie, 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 myśmy tak daleko to niczego nie obiecywali. I jeżeli weźmiemy pod uwagę teraz, że jest moment katastrofy i popatrzymy, jak się aparat rządowy zachował już po katastrofie, to proszę Państwa, suma tych wszystkich okoliczności nie pozwala patrzeć na żaden fragment śledztwa tego głównego wojskowego i wygładzać tego twierdzeniami, no wszystko oczywiste, nieszczęśliwy wypadek, błąd decyzyjny pilotów. Państwo doskonale wiecie, że to jest przedsięwzięcie olbrzymie, taka wizyta, że ono powinno być przygotowane perfekcyjnie, a już przynajmniej z jakąś dobrą wolą, a jeżeli jest zawalone od początku do końca wszystko, od takiego zwykłego PR-u, jak podzielenie tej wizyty, po kwestie związane z zabezpieczeniem ochrony najważniejszego VIP-a w kraju, po kwestie związane z przelotem najważniejszego VIP-a w kraju, a potem polski premier oddaje śledztwo, bo o tym też, jeśli będzie taka wola państwa, to powiem, oddaje śledztwo stronie rosyjskiej, łamiąc zresztą polskie prawo, to tutaj nie ma przypadku. To wygląda na działanie systematyczne i zmierzające do co najmniej niewyjaśnienia tutaj niczego, żeby nie powiedzieć mocniej.
Ad vocem też pan minister.
Jeszcze, jeśli można, uzupełniając to, bo nie chcę Państwu wyczytywać dużej litanii działań administracyjnych i innych, które prowadzono przeciwko prezydentowi i jego pracownikom, jak na przykład nieprzyznawanie paszportów dyplomatycznych, co powodowało na przykład, że niektórzy z nas, na przykład ja, nie mogłem na zawołanie gdzieś jechać z prezydentem, tam na przykład, gdzie obowiązywała wiza, prawda, więc bo miałem tylko paszport turystyczny. Odbieranie certyfikatów dopuszczenia do tajemnicy państwowej, co powodowało, że nie można było wszystkiego czytać albo bywać. Wreszcie w 2009 Sikorski dopisał pismo dyrektora generalnego MSZ, który drastycznie ograniczał rozprowadzanie depesz z placówek, czy praktycznie myśmy za każdym razem musieli prosić przed wizytą prezydenta o przygotowanie pakietu informacji przez MSZ, dlatego że depesze z placówek nie przychodziły do nas, zostaliśmy zdjęci z łącznika. W 2008 roku ciągle jeszcze był prowadzony na przykład i dziewiątym rokowania w sprawie tarczy antyrakietowej, więc po to, żeby prezydenta zbriefować, jak się toczą te rokowania, za każdą rundą spotkań MSZ Amerykanie, ja prosiłem najczęściej zastępcę ambasadora amerykańskiego do UBN-u i przepytywałem, to była kobieta, wtedy ona informowała nas rzeczowo, jak przebiegła runda, do czego doszło, do czego ustalono, bo prezydent takiej informacji nie dostawał i tak dalej, i tak dalej. Więc dlaczego to wszystko się też działo? No z dwóch powodów, które jeszcze trzeba wspomnieć. Jeden to wielka polityka, oczywiście, jak powiedziałem, próba Odseparowania prezydenta od polityki zagranicznej, ponieważ wtedy już pełną parą szła zmiana tej polityki. Jak ja pisałem wtedy artykuły o antyamerykańskim rządzie, pukano się w czoło. Dzisiaj już wiemy, Sikorski opublikował, że współpraca z Amerykanami to murzyńskość była, prawda? I on to robił, stawiał na zmianę kursu na Niemcy. No i współpraca z Amerykanami, udział naszych wojsk na przykład w różnych misjach, operacjach pokojowych na Bliskim Wschodzie, czy tarcza antyrakietowa po prostu było nie na rękę, należało ten kurs zmienić, należało się zaprzyjaźnić z Niemcami, a żeby zdobyć ich przyjaźń, należało również zmienić kurs wobec Rosji na łagodny, stąd też odejście od tej polityki jagiellońskiej na politykę piastowską. No i wreszcie drugi powód, taki już bardziej przyziemny, <clears throat> dlaczego nie chciano dopuścić do tej wizyty, to jest, obawiano się, że w czasie tej wizyty prezydent rozpocznie kampanię wyborczą, że jego wypowiedzi będą służyły kampanii wyborczej. No nie wiedziano, że prezydent chciał, ale tą kampanię wyborczą rozpocząć miesiąc później. Od wizyty w Stanach Zjednoczonych, w Chicago z Polonią, potem to 2 maja, potem 3 maja w Polsce i wtedy miał zapowiedzieć, że będzie startował do reelekcji. Ja kilka lat temu, w 2012 roku na posiedzeniu Komisji Spraw Zagranicznych, na jednym z nielicznych, gdzie pojawił się Sikorski, wypytywałem go o to przygotowania i zmusiłem, jest zapis zresztą nawet filmowy, ponieważ telewizja niezależna to sfilmowała. I on przyznał, że do czego służyły te działania. Do zniechęcenia prezydenta do wyjazdu w to miejsce. Do zniechęcenia. Ja postawiłem dramatyczne pytanie, czy pan jako minister spraw zagranicznych, odpowiedzialny za politykę, za dyplomację, za to, żeby realizować <clears throat> jakiś interes narodowy, prowadził politykę zniechęcania prezydenta do prowadzenia polityki zagranicznej, do udziału w tej polityce. Tak, przyznał. Chodziło o to, żeby prezydenta po prostu pozbawić tych możliwości.
Dobrze, to może teraz rzeczywiście przejdźmy do samego momentu już katastrofy. I moje pytanie, tak żeby zachować kolejność, to może najpierw do pana Marka Pyzy, ale też do pozostałych panów. Co rząd, władze polskie w momencie samej katastrofy, w pierwszych godzinach mogły zrobić, co zrobiło, a czego nie zrobiły, co stracono, prawda? Czy to można było inaczej rozegrać, czy i jakie zostały popełnione błędy?
To już przechodzę do odpowiedzi na to pytanie, tylko chciałem jeszcze dodać, bo to wszystko, co tutaj zostało powiedziane z perspektywy dnia dzisiejszego, wydaje się dla nas, dla Państwa pewnie również, bo Państwo się zapewne interesują bliżej katastrofą smoleńską, dosyć oczywiste. Traktujemy to jako fakty, z którymi za bardzo nie można dyskutować. Natomiast do tych faktów musieliśmy się dodrapywać przez długie lata, przez różne spotkania w parlamencie, przez czytanie akt śledztwa, wysłuchiwanie świadków itd., itd. A to dlatego, że przez kolejne tygodnie wszystkie te osoby, które jakąś odpowiedzialność niosły na swoich plecach, po prostu ordynarnie kłamały. I to każda z osób stojących na czele każdej z tych instytucji, którą wymieniliśmy, wprost kłamała Polakom w oczy. Ja przypomnę, o czym też doskonale wiemy, że gdy były plany impeachmentu wobec prezydenta Clintona, no to za to, że okłamał swoich rodaków. No. A tutaj mieliśmy właściwie od pierwszego dnia, od 10 kwietnia, kłamstwo za kłamstwem. Tak jak gdy ujawniliśmy, że na lotnisku na prezydenta nie czekał żaden borowiec, generał Janicki mówił prosto w oczy, że to jest nieprawda, że było dwóch borowców.
Dwóch mówił. Zawsze mówił dwóch.
Potem się okazało, że nie było żadnego borowca, bo jeden to był były borowiec, a drugi to był kierowca ambasadora Barak na etacie w BOR, który nie miał nic wspólnego z tą wizytą i z grupą przygotowawczą. No, gdy Ewa Kopacz mówiła, doskonale to już wiem, o przekopywaniu ziemi w głąb i o obecności, o udziale polskich specjalistów przy sekcjach zwłok, potem się okazało, że kłamała. Gdy prokuratorzy mówili o tym, że gdy przyjechali do Moskwy, to już było po sekcjach zwłok, to jakoś nie dodawali, że widzieli później, jak kolejne ciała przyjeżdżają do tej Moskwy i mogli w tych sekcjach uczestniczyć. Gdy dalej pan Arabski mówił, że są notatki z tych jego spotkań z Uszakowem, to jakoś nigdy nie dowiedzieliśmy się, gdzie te notatki są. My do dzisiaj nie mamy śladu po tych notatkach, prawda?
Czy i gdzie, tak, no.
Gdy pan premier był pytany, o czym rozmawiał na molo 1 września z Władimirem Putinem, to opowiadał
O pogodzie.
o pogodzie i o joggingu. No. Tego dotyczyć miała według Donalda Tuska ich rozmowa, że ochrona za nim często chodzi, że pobiegać sobie nie można i tak dalej, i tak dalej. To było w każdym z tych przypadków. Dopiero później się okazywało, jaka była prawda. Więc na tym też polegał problem, że do tej prawdy musieliśmy bardzo długo dochodzić. No. A to, co się wydarzyło 10 kwietnia, no to pokazuje to, co mówił Bartłomiej Sienkiewicz na słynnym nagraniu, że nasze państwo istniało teoretycznie. No, w normalnym państwie, nawet niekoniecznie trzeba mówić, że jakimś cywilizowanym, w każdym państwie, nawet trzeciego świata, istnieją jakieś procedury, po które się sięga w sytuacjach kryzysowych. No, tutaj wiemy, po jakie procedury sięgnięto.
Edmund Klich odebrał telefon i dowiedział się, że będziemy procedować my, w sensie Rosjanie i wy Polacy, według konwencji chicagowskiej 13 załącznika. Przyjechał do Warszawy, przekazał to premierowi. Nie zebrała się żadna grupa specjalistów rządowych, która by się zastanowiła, jakie mamy narzędzia w ręku, jakie mamy umowy międzynarodowe podpisane, do kogo należy się zwrócić, jakich specjalistów musimy teraz postawić na nogi, kogo ściągnąć. Ci biegli, którzy natychmiast się zgłosili sami z siebie, nie byli przez nikogo wzywani, chętni do przeprowadzenia sekcji zwłok w Moskwie, zgłosili się do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i zostali po prostu zignorowani. Mimo że mogli pojechać i zdążyć na czas i przeprowadzić tę sekcję, przynajmniej część. Jakie są skutki tego, że nie skorzystano z ich pomocy, wiemy chociażby po kilku ekshumacjach, gigantycznej traumie, jaką przeżywają rodziny i wielkich problemach w tym śledztwie. Wiemy, co się działo w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, w dowództwie operacyjnym Sił Zbrojnych. Rozmawialiśmy przed spotkaniem o tym, jakie nerwowe telefony wykonywano. Nikt nie wiedział, do kogo należy dzwonić. W zasadzie okazało się, że w tym państwie nie ma procedur, że w tym państwie nie ma specjalistów, do których należy się zwrócić w sytuacji kryzysowej.
Znaczy nie było procedur, czy nie sięgnięto po procedury?
Jest jakaś taka, że nie sięgnięto po procedury, że jest jakaś taka kompletna bezradność i partyzantka uprawiana. No to, co potem się działo wieczorem w Smoleńsku, ta wizyta Donalda Tuska kompletnie zdezorientowanego, który wyglądał tam na człowieka, który nie jest w stanie sobie poradzić z jakimiś elementarnymi zadaniami swoimi. On tam stał, słuchał, co mu mówi Siergiej Szojgu, co mu mówią inni wysocy urzędnicy rosyjscy, nie był w stanie sam z siebie nic zrobić. To, co zrobili prokuratorzy, właściwie czego nie zrobili w Smoleńsku, nie korzystając z porozumienia podpisanego ze stroną rosyjską w namiocie z 10 na 11 kwietnia, kiedy to podpisem i pieczęcią przedstawioną przez szefa Wojskowej Prokuratury Okręgowej w Warszawie pułkownika Ireneusza Szeląga razem z wysokimi prokuratorami rosyjskimi mieli zgodę na to, żeby uczestniczyć w czynnościach od początku tego śledztwa. Oni mogli tam wykonać naprawdę dużo. Mogli zażyczyć sobie dokładnych oględzin miejsca katastrofy, bo Rosjanie się na to...
Na podstawie tej umowy, którą wtedy podpisali w tym momencie.
Tak. Na podstawie tej umowy. Nie skorzystali z tego. Mogli uczestniczyć w przesłuchaniach świadków, które miały miejsce na lotnisku. Uczestniczyli chyba w trzech, o ile się nie mylę, a tych świadków tam przesłuchano dziesiątki.
Tych czynności było sporo, natomiast te czynności wszystkie okazały się bardzo mało istotne z punktu widzenia tego śledztwa, ja bym tak powiedział, no bo można się chwalić, że uczestniczyli prokuratorzy przy przesłuchaniu Oplosnina i Ryżenki, ale wiecie Państwo, że te przesłuchania funkcjonowały przez 3 miesiące, bo zaraz Rosjanie je unieważnili.
No mnóstwo było tych czynności.